W tym filmie pokazałem skrypt, który powinien być dosłownie banowany. Ta modyfikacja ułatwia box P V P o tysiąc procent. Ogólnie pokazałem wszystkie modyfikacje, które ułatwiają boxa. Widzowie, dwieście łapek w górę do końca dzisiejszego dnia i już jutro wlatuje kolejny odcinek. Oglądajcie do końca, bo jest konkurs na grube sianko na Minestarze. Nie przedłużając, miłego oglądania. Widzowie, tak jak wam powiedziałem na wstępie, ta modyfikacja, czy skrypt, czy jak to inaczej nazwać, powinna być banowana. W tym filmie właśnie pokażę wam wszystko, co jest ogromnym z wspomaganiem na serwerze, na box P V P, ale widzowie, na samym początku zostawcie lajka, w komentarzu napiszcie obowiązkowo swój nick. Dla trzech osób wylosujemy po dziesięć miliardów e, sianka, które właśnie tutaj Zeman zasponsorował, więc widzowie, e, sub, like, no i w komentarzu swój nick, na którym gracie na Minestarze. Wyniki z wcześniejszego, wczorajszego giveawaya będą na sam koniec odcinka. Tutaj na szybko mogę tak pokazać osoby, które wygrały, no a kto co wygrał, jak wygrał, no, no to na sam koniec, żeby nie przedłużać, żeby po prostu nie zabierać wstępu, wiecie, o co chodzi. Widzowie, pobrałem wszystko, w sensie mam wszystko, co każdy gracz boksa powinien mieć, czyli ja, ty, wy, twój kolega, twoja mama, kot, pies, wszystko, no wiadomo, każdy, kto gra na boksie, musi to mieć i to jest, wydaje mi się, must have. I powiem wam, widzowie, że żałuję, że tego nie korzystałem z tego wcześniej. Dobra, pierwsza, najbardziej podstawowa rzecz, no to jest oczywiście texture pack. E, texture pack pokazywałem w wczorajszym filmie, link do niego macie do pobrania na moim Discordzie, na którym, e, no wiecie, jest Discord totalnej elity widzów, możemy tam popisać, wysyłać zdjęcia e, i T P i T D, więc wbij, kanał do pobrania jest T X T, chłopaków od y, Kamaka i Naruto. Texture pack, który pokazuje y, miecze, po kolorze miecza wiecie, jaki przeciwnik ma miecz, to jest ogromna przewaga. Kamak właśnie, czyli twórca tego texture packa, pisał, że już tworzą nową wersję tego texture packa, który będzie pokazywał również sety, więc to będzie giga fajna innowacja i wydaje mi się, że to będzie giga po prostu przydatne dla każdych, dla każdego z nas, po prostu dla graczy box P V P, więc jak najbardziej warto. Widzowie, kolejną rzeczą są oczywiście serduszka. Do wszystkich modyfikacji z dzisiejszego odcinka postaram się dać link y, do opisu, żebyście sobie mogli pobrać. Raczej jak ktoś to, jak zainstalować, no to każdy z was da radę. Jak nie dacie rady, to nie wiem, na moim Discordzie możecie napisać, ktoś na pewno pomoże. Więc widzowie, no serduszka oczywiście każdy wie, jak działa, ale to nie jest ważne yy, w dzisiejszym odcinku, bo naprawdę jest dzisiaj mod, którym się po prostu jaram. Jaram się niesamowicie. No bo serduszka wiemy, jak kogoś bijemy, widzimy, ile ma serc, wiemy, na kim się fokusować. Jest to przydatne w sytuacji, kiedy bijemy się dwa na jeden i widzimy, komu zadajemy większy damage. Po prostu temu, komu zadajemy większy damage, no to tego bijemy, fokusujemy się, wtedy jest większa szansa na zabójstwo. Ale widzowie, ta modyfikacja, o którą głównie mi chodzi, no to powinna być banowana. Zobaczcie na moją postać. Widzicie moją postać? Klikam jeden guzik i elytra się zmienia. Nic dosłownie nie robię. Zapytałem się administracji, czy to jest w ogóle dozwolone, no bo stary, rozumiesz to, biegniesz sobie, biegniesz, no i nie wiem, zakładasz elytrę, pyk, masz elytrę, nie potrzebujesz elytry, pyk, już nie masz elytry. I moim zdaniem to jest totalna przesada, bo wgranie tego moda zajęło mi chyba piętnaście sekund. Najdłużej mi zajęło w ustawieniach, w kontrolsach znalezienie tej zakładki, żeby zbindować sobie swap elytrę. Elytra Chestplate Swapper, to jest ta modyfikacja. Link oczywiście też macie w opisie. No i widzowie, moim zdaniem z takim modem Totalnie już się nie da zginąć i nie wiem, dlaczego to jest w ogóle dozwolone. Dobra, idziemy zaraz się bić, zobaczymy w ogóle, jak będzie sytuacja. Moim zdaniem dzięki temu będę miał siedem razy więcej fragów, bo ja zawsze nie zmieniałem elytry podczas klepy, no bo wiecie, bałem się, że zginę, że coś się zbuguje, a tutaj jednym guzikiem możecie sobie wszystko po prostu zesłapować, więc niesamowite to jest dla mnie. Więc jak mówię, widzowie, w opisie sprawdzajcie opis, pobierajcie tego moda, jest naprawdę kozacki. Taka paczka, wydaje mi się, że już wszystko mam, co powinienem mieć na boksie. Serca, zmiana seta, nie wiem, tekstur pack na miecze, no i bomba, no i można grać. Dobra, widzowie, e, ja się jaram, oczywiście zmieniamy sobie na jednym kliknięciem naszą e, elytrę, bierzemy fajerwerki w łapę, bierzemy, podlecimy sobie gdzieś, jemy sobie koksa, wypijemy stręża i zobaczymy, jak ta klepa będzie wyglądać. Zaraz się będziemy bić jakoś dłużej, ja to, to taki testowa klepa. Patrzcie, biegacie sobie na nethery, czyli tutaj, gdzie jest największa klepa zawsze, jest ziomal, klikacie sobie pyk, jeden guzik, od razu macie klatę na sobie i normalnie się bijecie z ziomkiem i patrzcie, jaki damage tutaj spuszczacie typeczką. I co? On ucieka, elytra jednym guzikiem i lecicie. Ja pierdzielę, to jest... Nie, no to jest po prostu przesada, jest to po prostu przesada i naprawdę, rozmawiałem z administracją dosłownie przed odpaleniem tego odcinka, no i powiedzieli, że jest to dozwolone. Czy dobrze, że taka modyfikacja jest dozwolona? Nie wiem. Ziomkowi totem pada i go zabijemy? Mam stręża jeszcze przez dwadzieścia pięć sekund, on je koks za koksem i zaraz założy elytrę i odleciał, no. Tutaj jakiś ziomeczek, ale my też sobie zakładamy elytrę i za nim lecimy po prostu. Jednym guzikiem sobie zmieniacie. A, wiem jeszcze jedną rzecz, która jest bardzo ważna, mianowicie oczywiście trzeba odpalić hitboxy, bo bez tego klepy nie ma. Hitboxiki, totalna podstawa podstaw. Tutaj jakieś potężne klepy są i zabiłem w ogóle, zdropowałem ziomka, zakładam sobie elytrę i odlatuję. I plus siedemnaście za fraga. Ziomal miał seta trzydzieści, trzydzieści jeden, no to nawet spoko. Miecz trzydzieści, no to to wyrzucimy, ale zobaczcie, jeden guzik, pyk, elytra odle odleciałem, więc kurde, naprawdę coś pięknego, coś pięknego. Tylko wiecie, czego się boję? Że po tym, jak podałem to y, na filmie, no to będzie bardzo, ależ to bardzo ciężko, że wszyscy będą z tego korzystać. Ale to dobrze, to dobrze, widzowie, korzystajcie z tego, no bo jeśli coś takiego jest dozwolone, to jak najbardziej czemu mielibyście z tego nie korzystać. M R Kubka, nie? Niezły nick, wariacie. A ciekawi mnie jedna rzecz, czy jeśli mam elytrę na przykład... A... Jeśli mam na przykład klatę w ekwipunku, to też mi się zmieni? Naprawdę, nawet tej elytry na pasku, widzowie, nie muszę mieć, żeby sobie zmieniać, to jest niesamowite, ale e, wydaje mi się, że lepiej jest mieć tą elytrę na pasku, bo wtedy widzicie, co macie na sobie, nie? Bo no, czasem można się zapatrzeć i, i potem będzie lipa, tak to, no spokojnie, mam elytrę, zakładam sobie klatę, wjeżdżam tutaj w klepę jak w masełko, zabiłem jakiegoś ziomka po prostu na strzała, tutaj ziomeczki się biją. Ziomka, którego zabiłem, to miał seta w ogóle dwudziestkę trójkę. A, i zapomniałem, widzowie, mam jedną rzecz, którą chciałem tutaj też na filmie przygotować dla was, w sensie, w sensie przy was po prostu odblokować sobie.
I sprawdzimy, czy jakakolwiek różnica będzie, ale to widzę, że może być ciężko, bo jestem bity ostro. Od Zemana dostałem, widzowie, smocze odłamki i tak jak on powiedział, że bardzo ważnym jest tutaj perkiem wampiryzm, więc ten wampiryzm też bym sobie odblokował, bo w sumie no właśnie dużo, dużo ludzi powiedziało, że to jest useless, on powiedział, że to jest giga ważne, więc jak właśnie jeden z topowych graczy mówi, że coś jest giga ważne, no to widzowie musi być giga ważne. Zakładamy sobie klatę, mieczyk tą dwudziestkę czwórkę możemy wyrzucić, no i mamy y, stack odłamków. Jak coś, to ja te odłamki kupuję, jak ktoś chce je sprzedać, y, za jedną sztukę daje sześćdziesiąt milionów sianka, jeśli ktoś chce je mm, sprzedać, no to może do mnie napisać, ja chętnie kupię. No i widzowie, idziemy do naszego szamana, no i możemy ulepszyć nasz perk wampiryzmu. Półtora procent szansy na wyleczenie, więc kurczę, no teoretycznie całkiem dużo, może się to na pewno przydać, więc jak najbardziej kupujemy. No i mamy odblokowany kolejny perk, wydaje mi się, że jest to bardzo, ależ to bardzo spoko. Czy to coś będzie dawało? Szczerze, kurczę, nie mam zielonego pojęcia, czy coś takiego może coś dawać, tak ten wampiryzm, no podobno daje, więc yy, zobaczymy. Nie wiem, czy po prostu też półtora procenta to nie będzie za mało na to, żeby zauważyć różnicę gołym okiem, ale miejmy nadzieję, że mimo wszystko coś tutaj zobaczymy różnicy. Dobra, założona jest nasza klata. <laughs> Nie wiem, widzowie, aktualnie montuję ten film i akurat nie sprawdziłem, jak wygląda wampiryzm, więc zrobimy to w następnym odcinku. Nie wiem, jakiś głupi jestem. Widzowie, chciałem bardzo podziękować wam w ogóle za to, że jak dużo ludzi do mnie pisze na czacie, na serwerze, jak dużo jest miłych komentarzy o tym, że właśnie się cieszycie, że jest taka luźna seria daily prowadzona na kanale. No dla mnie nie ma nic piękniejszego jak wasz pozytywny feedback, więc jesteście no największymi coksami. E, ja powiem tak, dziękuję za oglądanie tego odcinka, pamiętajcie, subskrybujcie. E, no teraz się pojawią po prostu wyniki z wcześniejszego giveawaya, jak kogoś to interesuje, no to e, zapraszam. Ja dziękuję, widzimy się jutro o piętnastej, bo robimy daily na tym kanale. Subskrybujcie kanał obowiązkowo, na razie i siemanko. Dobra widzowie, jesteśmy na stronie z giveawayami, link do wcześniejszego odcinka wczorajszego, dwieście pięćdziesiąt pięć komentarzy, bardzo dużo. E, losujemy losową osobę, pierwsza osoba, która wygra, dostaje miecz trzydzieści osiem, więc zobaczmy, kim będzie ten farciarz. I tutaj losuję, losuję. No i y, wygrał Mroczna Faja Limonka. Wariacie, odezwij się do mnie, mieczyk jest twój. I widzowie, teraz losujemy trzy osoby, które wygrały po dziesięć miliardów sianka i od razu im to y, wyślę. Więc po prostu szybciuteńko tutaj y, Rolit, kolejna osoba, kto tutaj wygra? Maksym Szewczyk, Mikon, Mikonol, Mikonol. Dobra, odpalam sobie notatnik, zapisuję tutaj te niki. Kolejna osoba, zobaczmy, kto to będzie. Szybciuteńko tutaj Mar Maria Murglin, y, mieczyk. O, chłop chciał wygrać mieczyk, no niestety, niestety, ale i tak spoko, bo wygrał dziesięć miliardów, zapisuję. Kolejna osoba, losujemy, no i zobaczmy, któż to będzie taki ciekawy. Bałwanek, Nick Szymonek zero dziewięć, bardzo fajnie, też zapisałem i widzowie, widzimy się teraz w Minecrafcie. Przelewamy tym osobom, co wygrały, więc yy, Makinol na sam początek wlatuje jako pierwszy, dziesięć miliardów, wydaje mi się, że jest to bardzo dużo. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy i raz, dwa, trzy.
Poszło dziesięć miliardów na jego konto, gratulacje. Jak się obudzi, czy wejdzie na serwer, no to zobaczy, że kurczę, no miał farta i po prostu yy, wygrał. Yy, Gumball jako kolejna osoba, która wygrała. Usuwamy sobie tutaj Makinola i przelewamy mu. No niestety, jego y, nigdy nie było na Minestarze, więc kaski nie dostanie. I Szymonek, mam nadzieję, że Szymonek chociaż grał kiedyś i dostanie sobie kaskę. Szymonek zero dziewięć, no i Szymonek dostał, więc gratulacje, subskrybujcie kanał, żeby wygrywać w giveawayach. Na razie.